Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzex Crow, a to kolejny odcinek z symulatora budowy mostów. I dziś budujemy most numer 9 i jeśli wybudujemy go, to zostanie nam tylko 3 mosty, czyli już niewiele i skończymy nasze mosty budować na wsi i pewnie przejdziemy do jakiegoś miasta. No ale cóż, nie przedłużając, rozpoczynamy odcinek. Co mamy do pokonania? Jakąś łódź, ale nie wiem, co to jest, jakieś coś 3, domek i 3. Nie wiem, ale chyba się dowiem. Zobaczymy, jakie mamy materiały w ogóle. Mamy stal, cięgna, tłoki, beton. No tłoki, bo łódź będzie przepływać. Ale beton? <laughs> To jest dość zastanawiające, no bo ja nie mam pojęcia, do czego go użyję. Ale na początek oczywiście jakaś podstawa. Łódź zapewne będzie płynąć przez środek. Wiemy to już z doświadczenia. Więc mamy 7 kratek, tak jak się nie mylę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Więc ta łódź będzie płynąć tędy. No i tu będzie tak środek naszej budowli. I co? Od tego można... Środek, dobrze. I myślę, że... Tak, zróbmy to właśnie tak. Taki symetryczny środek. I tak właśnie, trzeba to zrobić z symetrią. Bo jeśli most jest symetryczny, to po prostu lepiej się trzyma. I jest stabilniejszy, znacznie stabilniejszy. O, i tu, dobrze. Mamy podstawę. Teraz musimy wybudować dwa takie wysokie filary. O właśnie. A do czego one są potrzebne? Ano do tego, żeby łódź przepłynęła. No bo środek mamy tutaj i tu łódź będzie płynąć. Tylko nie wiem, co to było tam takie trzy domki. Dość zastanawiające, oby to nie było coś strasznego. Swoją drogą fajny krajobraz, to już tak przypomina mi jakąś fabrykę, nie wiem jak wam, jakąś może nawet mleczarnię. Nie wiem, to jest takie jakieś moje osobiste skojarzenie. Każdy może mieć inne oczywiście. Nikomu nie bronię mieć swoich skojarzeń. Niestety nie mogę nic zrobić, muszę to zrobić w taki sposób.
O. Zastanawiam się, po co te cięgna. Może wcale ich nie będzie potrzeba. No ale zobaczymy. Najpierw zrobimy bez tych cięgien i bez tych betonowych jakichś takich podstaw, filarów utrzymujących most. Chociaż zobaczymy jeszcze. No jeszcze nie wiem. Powoli buduję. I zobaczymy. Wszystko się okaże. Wszystko się okaże, bo ta gierka jest, jakby to powiedzieć, budowa mostów jest na zasadzie prób i błędów. No, nie jesteśmy profesjonalnymi budowniczymi, ale mamy już jakieś doświadczenie, jeśli chodzi o tego typu gry. Znaczy ja mam, bo już wybudowałem trochę mostów. Wy też już w sumie macie, bo oglądaliście moje odcinki poprzednie i widzieliście, jak je budowałem. Niektóre naprawdę były imponujące. Niektóre były takie troszkę mniej imponujące, ale wytrzymały swoje testy. No i zobaczymy, jak teraz mi to wyjdzie. Zobaczymy, no czas pokaże. Muszą być tłoki jeszcze. Nie wiem, czy dobrze daję. Zawsze mi się to myli. Nie wiem, czy to żółte ma być na dole, czy na górze, ale chyba dobrze daje. Natomiast tu oczywiście musimy zrobić też taką, może wieżyczkę. Nie, zrobimy, o, właśnie takie coś. To będzie potrzebne nam do tego, żeby po prostu ten most na środku się nam nie zawalił. Mamy dużo stali, możemy jej wykorzystywać jej do woli. Przecież właśnie o to w tym chodzi, żeby wykorzystywać materiały, jak najwięcej ich wykorzystać po to, żeby po prostu ten most się trzymał i żeby był mocnym, solidnym mostem. Zastanawiam się, co z tym betonem. Zastosuj beton. Gdzie ja go mogę zastosować? A zostało mi 9 metrów. To co ja z 9 metrami betonu zrobię? <laughs> Nie mam pojęcia. Może to był głupi pomysł. Oj, <laughs> chyba sobie zabrałem cały... Ja chcę sam beton. No nic, niestety nie ma. No to dobra, niech ten beton zostanie. Ale jak się zdenerwuję, to go wyrzucę. Mam jeszcze trochę stali. Zastanawiam się... Aha, przede wszystkim, właśnie. Złączenie trzeba otworzyć, żeby ten most nam się nie zawalił przy samym otwieraniu tego złączenia. To co, mały teścik. Ciach. I już widzimy tutaj takie problemy. Mianowicie po lewej stronie mostu, tej, której nie przytrzymuje filar, widzimy, ten most się rusza. No i może być problem. Mamy już 9 uszkodzeń i test numer 1 zaliczony. Ten test był łatwy, wiadomo. Teraz ta łódź. Czy ten most się otworzy? Czy on się otworzy tak, jak powinien? No, otwiera się do góry, więc chyba jest dobrze.
Kolejny raz emocje biorą górę, bo ja naprawdę się denerwuję. Trzymam kciuki. Zobaczymy. Powoli, powoli. I przepłynął. Tak, przepłynie, to już widać, to jest pewne. Udało się. No to dobrze, no to teraz 6 samochodów, 6 samochodów. Wydawał mi się ten most bardzo trudny, ale jak przemyśleliśmy to logicznie, to wcale nie jest taki trudny, wcale nie jest taki jakiś nie do pokonania. Zmienimy sobie kamerę, żeby przynajmniej samochody widzieć jakoś z przodu. Oj, jeszcze nam łódź widać. No ale my chcemy samochody. Bieżący test samochodów i jadą samochody. <laughs> Jakieś niedociągnięcie po prawej stronie. Jak widzicie, troszkę się ten... Tu ma jakieś dziury ten most. To coś jest niesamowitego. Oj, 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 co to się dzieje? Ten jakiś samochód się rozwalił, czy mi się tylko wydawało. Nie wiem, wypośrodkujemy kamerę. Samochód stoi. Tego nie przewidziałem niestety. <laughs> Nie wiem co... No i co dalej? Jedzie, nie jedzie, stoi w miejscu. <laughs> Dość śmiesznie to wygląda. Nie wiem, jakoś może go... Nie wiem, jak mu pomóc. To jest dziwne. Chyba most zawiódł po prostu i muszę go poprawić, tylko zastanawiam się, co zrobić. Dlaczego on się tutaj tak jakby zawalił nam w pewnym sensie? Trzeba to jakoś przemyśleć. Szkoda, że... Te konstrukcje betonowe... A, już mam chyba dla nich zastosowanie. O. Dlaczego materiał niedostępny? Bo... Materiał niedostępny. Czyli muszę usunąć to. Niestety nam się wszystko usunie, no ale trudno. I zrobimy to taki mały myk, a mianowicie tak. Tu. Tu mamy jeden i tu będzie gdzieś mniej więcej w połowie drugi. O właśnie, i w taki oto sposób, moi drodzy, wybudujemy to. Teraz się pewnie zastanawiacie, jak wybudujemy, a zaraz wam pokażę.
Nawet sami się przekonacie, coś źle zrobiłem. Aha, źle zrobiłem, bo tu ma być 1 i 3. O. Ma być tak. O i tak. No i teraz już jest dobrze. Tutaj. O i tutaj tak już było budowane wcześniej. Po prostu muszę odbudować to, bo skasowało mi się całość, mi się skasowała. Ale teraz możemy zrobić tu właśnie takie coś. Takie coś możemy zrobić. Nie wiem, czemu o tym wcześniej nie pomyślałem. I myślę, że teraz ten most będzie po prostu nie do ruszenia, nie do zdarcia, moi drodzy. Dlaczego? Bo solidna podstawa. Solidna podstawa sprawi, że ten most będzie bardzo wytrzymały. Zostało nam 141 metrów stali, ale myślę, że nie będę tego już używał, bo w tej chwili, proszę bardzo, most jest w ogóle nieuszkodzony, włączył się test i myślę, że te autobusy przejadą bez problemu. Wręcz nawet sobie włączę kamerę z tyłu najlepiej. Jak widzimy, most jest wytrzymały. Widzimy tutaj nawet nasza szalona górna konstrukcja fajnie wygląda. Tam mamy jakieś linie elektryczne w tle, tam daleko jakieś słupy i tak dalej. Test numer 1 zakończony. I dobrze, i dobrze. I teraz jedziemy, a przepraszam, płyniemy naszą łodzią. Co z tego wyniknie? Co będzie się działo? Chwila zawahania, chwila ciszy. Spokojnie, płynie. Płynie. I fajnie mi podoba mi się też to, że jest taki cień, takie, nie wiem czy widzicie, odbicie wody. Może tak, że most odbija się w tafli wody, to jest fajne. Łódź przepłynęła. Zobaczymy, czy ten most ma jakieś uszczerbki, tak jak przedtem, czy rozwalił mu się asfalt. Dlatego zmienię sobie kamerę na kamerę z przodu, bo lepiej będzie widać to. No i uwaga, chwila ciszy, chwila skupienia i zaraz będzie kolejny test. Uwaga, 6 samochodów. Bieżący test 6 samochodów. Jedziemy. Coś ten asfalt znowu taki jest jakby rozwalony, ale wolę sobie to jednak zrobić tak. Dlaczego? Ano dlatego, że <laughs> przedtem nam się tak śmiesznie ten samochód przekręcił, a zobaczymy, czy teraz nam się przekręci. Nie, nic się na szczęście nie stało. Tak, nic się nie stało. O, a jednak, już się bałem, że znowu się przekręci, już stres, ale co to są te trzy domki? A, trzęsienie ziemi! <laughs> Oby ten most wytrzymał. Wow, trzęsienie ziemi to jakaś nowość w tej grze. Jeszcze nie spotkaliśmy się z takimi rzeczami jak trzęsienie ziemi. Swoją drogą ciekawe, czy jest jakieś tsunami, nie wiem, jakieś burze, nie mam pojęcia.
I wytrzymał trzęsienie ziemi. I test numer 4 zaliczony. I tak udało nam się, wygraliśmy. Kolejny most za nami. Czyli jednak moja metoda z filarami się sprawdziła betonowymi. I wydaliśmy 7 milionów 300 tysięcy. No, ogrom pieniędzy, ogrom pieniędzy, ale most jest wybudowany. I myślę, że na tym etapie zakończymy. Trochę mieliśmy trudności z tym mostem, ale ostatecznie wszystko poszło po mojej myśli. Tak więc przed wami był Grzex. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do usłyszenia i do zobaczenia.